Jak powstał amerykański bank centralny, który steruje światem? Listopad 1910 rok. Sześciu mężczyzn, najpotężniejszych ludzi w Ameryce, reprezentanci Morgana i Rockefellera. Spotykają się tam w nocy, bez prasy i bez świadków. Ich celem było stworzenie systemu, które daje im kontrolę nad pieniądzem. 3 lata później, 23 grudnia 1913 roku, prezydent Woodrow Wilson podpisał ustawę Federal Reserve Act, która powołała do życia Rezerwę Federalną. Dość nietypowa data jak na wprowadzenie tak przełomowego prawa, nie sądzicie? Oficjalnie, żeby ustabilizować gospodarkę. Nieoficjalnie, żeby przekazać prawo emisji pieniądza bankowi centralnemu należącemu do prywatnych banków. Od tamtej chwili każdy dolar, jaki istniał, powstawał jako dług. Rząd już nie drukował pieniędzy, pożyczał je natomiast od banku centralnego. Oczywiście z odsetkami. I właśnie to był moment, w którym cały system finansowy się przeobraził. A wszystko to dzięki rewolucji, jaką było powstanie banku centralnego. Nie jako symbolu bezpieczeństwa, ale jako mechanizmu kontroli podaży pieniądza i długu Stanów Zjednoczonych. A w kolejnym filmie dowiesz się, w jaki sposób BlackRock rządzi światem. Obserwuj ten kanał.